Witam Was wieczorową porą w nocnych opowieściach duszy. Dzisiejszy odcinek będzie o krótkich snach. Często, szczególnie na kręgach snów, o których możecie posłuchać w innym odcinku, sprawdźcie sobie, jeśli Was to interesuje. Przychodzą najczęściej kobiety, bo z kobietami zasiadam, i mówią, że no ja miałam taki krótki sen, nie wiem, czy coś to wniesie, czy jakby z niego można coś odczytać. Z takim niedosytem, może niesmakiem, że inne na przykład osoby wnoszą długie, wielobarwne, wielowątkowe sny, a one przychodzą często z kilkoma zdaniami albo wręcz z jednym zdaniem, z jakimś jednym obrazem. I pomyślałam, że przytoczę dzisiaj przykład też takiego swojego bardzo krótkiego snu, snu z ostatniego nowiu, żeby pokazać, że takie krótkie sny nie oznaczają tego, że są, nie wiem, jakoś za mało dla nas, niewystarczające i mogą przynieść naprawdę przeróżne przekazy od jakichś olbrzymich życiowych informacji <laughs> potrzebnych nam na dany moment, do jakiejś też takiej codzienności, która jest nam na dany moment potrzebna. Więc chciałam Was, nie wiem, zachęcić, oswoić z tym, że krótki sen, krótki jeden obraz z nocy, czasem słowo, wcale nie jest gorsze od olbrzymich, wielobarwnych, wielowątkowych historii. O czym śniłam? Obudziłam się tak naprawdę z dwoma słowami na ustach, że tak powiem. I nie wiem, co jakby za tym stało. Po prostu jakby jeszcze budząc się i próbując przywołać ten sen, miałam jeszcze coś pod powiekami i w myślach, ale nie potrafiłam tego wydobyć już z podświadomości. I obudziłam się ze słowami akt przyjemności. Oprócz tego wiem, że w tym śnie była jeszcze moja mama, jakiś sweter przez nią dziergany, moja mama robi na drutach, nie wiem, chyba dla mnie. I to było wszystko. Ani jakichś takich rozbudowanych obrazów, bo czasem jakby widzimy jakąś scenę i do tego możemy nawet i 5 minut opowiadać. A tutaj były tylko takie przebłyski właściwie tych dwóch słów plus Dwa obrazy, że mama i sweter. I obudziłam się tak rano z taką myślą, ale akt przyjemności w ogóle? O co chodzi? I tak jakby przyrównując to, jakoś przykładając do siebie, myślałam sobie, gdyby mi się przyśnił, nie wiem, akt odwagi, akt desperacji, akt stawania w prawdzie, stawania do siebie na ten moment w moim życiu, no to zrozumiała, ale dlaczego akt przyjemności? I tak po chwili jakby zamiast negować to, co mi gdzieś tam do głowy przychodzi, a jednak przyjąć sen i słowa, które przyszły, tak się uśmiechnęłam i pomyślałam, no tak, a dlaczego jakby w tym momencie nie miałabym czerpać przyjemności z życia i że miałby to być akt przyjemności, to co się teraz w moim życiu dzieje. Więc nie odrzuciłam na szczęście tego snu, wzięłam sennik, zapisałam, żeby zostało ze mną i wracam sobie myślami do tych słów akt przyjemności, kiedy jest mi trudno. Że to, co robię teraz w moim życiu, jakie decyzje podejmuję, nie jest, albo jest też być może, nie wiem, dla jednych, nie wiem, czymś innym, dla mnie jest również aktem przyjemności. Może jeszcze nie do końca na ten moment, ale czuję, że jakby w tym kierunku idę. No i co się tam jakby pojawiło obok tego? Moja mama, czyli poczułam to jako takie wsparcie, że moja mama też jakby za mną stoi i nawet daje mi, tak to trochę już sobie dopisałam, dowyobraziłam, daje mi sweter, czy jakiś rodzaj, nie wiem, ochrony, wsparcia na ten czas, na tą drogę. I tak jeszcze się uśmiechałam do siebie, bo przywołuję siebie z dzieciństwa, kiedy moja mama robiła mi swetry i mojemu rodzeństwu różne rzeczy na drutach. I wtedy moim największym marzeniem było to, żeby mama kupiła mi sweter, a nie zrobiła. Tak jakby to było coś, co jakby miałam, a dzieci miały rzeczy, które rodzice im kupują. Ale teraz po wielu, wielu latach, z jakiegoś czasu bardzo sobie cenię to, że moja mama wciąż robi na drutach, obdarowuje tymi rzeczami mnie, moje dzieci, moją siostrę, jej dzieci, więc no czuję, że to jest jakiś taki ważny element, który się przeplata w mojej rodzinie.
który moja mama zaplata, tak, z myślami, z uczuciami, robiąc te swetry na drutach dla nas. Więc oprócz aktu przyjemności dostałam w tym śnie jeszcze wsparcie i ochronę od mojej mamy. Tak odczytałam ten sen. Nie wiem, jak wy to poczuliście, ale dla mnie on był właśnie taki. Więc zanim odrzucisz obraz ze snu, słowo, jedno zdanie, jeden jakiś element, po prostu przyjrzyj się mu, zatrzymaj się przy tym i pomyśl, czy aby na pewno to nie jest coś, co teraz w jakiś sposób ci pomoże. Bo z takiego krótkiego snu, często z jednego obrazu, można dużo łatwiej coś wyciągnąć dla siebie, niż z bardzo rozbudowanej historii, gdzie jest wiele wątków, wiele rzeczy się dzieje, często jakieś zmiany akcji i wtedy trudniej nam się odnaleźć. A kiedy śnimy krótko, albo właściwie może nie, że śnimy krótko, ale niewiele pamiętamy, to czasem mam jakiś rodzaj frustracji z tym związany, że za mało zapamiętałam, ale jak zaczynam opisywać jakiś krótki obraz, okazuje się często, że właśnie on wcale nie jest taki krótki do opisania, bo na przykład tym razem, nie wiem, widziałam tam kolory, wiedziałam, czy jest dzień, czy jest noc, albo słyszałam jakieś dźwięki, albo umiejscowiałam też to w różnych miejscach, że czy to jest, nie wiem, czy jest to na zewnątrz, czy jest to wewnątrz. Więc na takie rzeczy można też jakby zwrócić uwagę. No i tak jakby tym przykładem chciałam Was zachęcić do tego, żeby nie denerwować się na własne sny, na to, że mało pamiętamy, bo często właśnie ten krótki sen może dać nam dużo więcej niż rozbudowane piękne sny. Dziękuję Wam dziś za odwagę, <laughs> za odwagę też, za odwagę, za uwagę. Życzę Wam dobrego wieczoru albo dobrego dnia, zależy kiedy mnie słuchacie, i do usłyszenia, do zobaczenia.